Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do oglądania poniedziałkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. Ostrowiecki Browar Kultury pracuje już w stu procentach. Jako ostatnie zostały udostępnione pomieszczenia zajmowane przez Miejską Bibliotekę Publiczną. Gwiazdą otwarcia był Artur Andrus. Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych czytelników.
Szanowni Państwo, po Miejskim Centrum Kultury, po Biurze Wystaw Artystycznych przyszedł czas na inaugurację działalności Miejskiej Biblioteki Publicznej w nowym miejscu, w nowej siedzibie, w pięknych wnętrzach. Jest nam niezmiernie miło, że Państwo zechcieli dzisiaj tutaj przyjść, być z nami w tym jakże ważnym dla nas dniu. Serdecznie witam Państwa wszystkich. Wiem, że wszyscy są wiernymi przyjaciółmi, czytelnikami biblioteki.
I w ten sposób, bez przecinania szarf i oficjalnych wystąpień, odbyło się bardzo oczekiwane zarówno przez czytelników, jak i pracowników otwarcie chyba najbardziej klimatycznych w całym Ostrowieckim Browarze Kultury pomieszczeń Miejskiej Biblioteki Publicznej. Na taką siedzibę, przestronną, nowoczesną, a jednocześnie przyjazną dla wszystkich i spełniającą różne role, czekano, jak się okazuje, ponad pół wieku.
Myśmy marzyli o takim dniu od siedemdziesięciu lat. Historia biblioteki to ponad siedemdziesiąt lat i tak naprawdę przez te siedemdziesiąt lat Biblioteka Miejska Publiczna w Ostrowcu nie miała własnego konta. Zawsze to były lokale wynajęte, nieprzystosowane, nie dające możliwości prowadzenia pracy z czytelnikiem i wreszcie po siedemdziesięciu kilku latach doczekaliśmy się i mamy piękną bibliotekę w Ostrowieckim Browarze Kultury i jest to dla Biblioteki Ostrowieckiej no, święto ogromne.
Już sama powierzchnia, jaką obecnie zajmuje główna siedziba Ostrowieckiej Biblioteki, może budzić dumę. W wyremontowanym i dostosowanym do potrzeb biblioteki skrzydle znalazła się nie tylko imponująca czytelnia. A to nie jedyne, czym chwalą się ostrowieccy bibliotekarze.
Przeprowadziliśmy się z, z dworku przy ulicy Wardyńskiego, którego powierzchnia użytkowa to było około trzystu metrów kwadratowych. Ostrowiecki Browar Kultury to powierzchnia przeznaczona dla biblioteki około tysiąca sześciuset metrów. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że pod nami są magazyny, gdzie będą książki składowane w tak zwanym zwartym magazynowaniu, to daje jeszcze większą powierzchnię, dlatego że no, książki zajmą wtedy mniej miejsca. To po pierwsze, więc powierzchnia. Po drugie, to na co czytelnicy czekali zawsze, co dziś już jest regułą, czyli wolny dostęp do półek.
Już nie będzie tak, że to tylko bibliotekarz będzie mógł dojść do regału i podać książkę, tylko każdy czytelnik będzie mógł w naszych y, części zbiorów oczywiście, bo nie w magazynach, ale tutaj na wypożyczalni sam będzie mógł przeglądać, sam sobie będzie mógł wybierać to, co go interesuje. I wreszcie po trzecie, to jest powierzchnia do prowadzenia działalności kulturalnej, edukacyjnej, rozrywkowej, której do tej pory absolutnie biblioteka nie miała. Wszystkie nasze działania poza wypożyczeniem były przeprowadzane w zaprzyjaźnionych instytucjach, w wynajmowanych pomieszczeniach, a tu mamy powierzchnię taką, która daje nam możliwość prowadzenia pracy edukacyjnej, kulturalnej z czytelnikiem w każdym wieku. I wreszcie osobny, piękny poziom, gdzie jest, znajduje się biblioteka dla dzieci. I to jest taka biblioteka przedszkole, czyli takie miejsce, z którym, w którym chcemy czytelników najmłodszych oswajać z książką poprzez zabawę. Ale to trzeba po prostu przyjść do biblioteki, do Ostrowieckiego Browaru Kultury od poniedziałku trzydziestego i zobaczyć, bo tych wspaniałych rzeczy się po prostu opisać nie da.
I choć głównym zadaniem bibliotek jest przede wszystkim zachęcanie do czytania,
Książka jest najlepszym przyjacielem człowieka, a biblioteka jest świątynią jego myśli. I to jest Cyceron i myślę, że im więcej osób będzie te książki czytać, będzie uduchowione, będzie e, mogło mieć możliwość poznania wielu innych myśli, tym lepiej, bezpieczniej dla nas wszystkich. Drodzy Państwo, następuje taki regres, odwrót od czytelnictwa. Widzicie Państwo w swoich domach, na ulicach, na przystankach, w autobusach. E, młodzi ludzie, każdy ze swoim telefonem komórkowym, nikt z nikim nie rozmawia. Zanikają te więzi społeczne. Myślę, że ta czytelnia i ta biblioteka, która będzie takim miejscem dyskusji, miejscem spotkań kulturalnych, miejscem wymiany poglądów, miejscem pracy twórczej, miejscem spotkań młodych pokoleń. Chcę też powiedzieć, że mamy taką część dla najmłodszych, dedykowaną naszym najmłodszym mieszkańcom. I myślę, że to w nich musimy zaszczepiać tą pasję do czytelnictwa.
to w przypadku Ostrowca Miejska Biblioteka Publiczna zawsze oferowała o wiele więcej niż wynikałoby to z nazwy. Zarówno główna siedziba, jak i filie zawsze pełniły rolę kulturotwórczą.
Zawsze prowadzili oprócz wypożyczania spotkania autorskie, organizowaliśmy recitale, zajęcia dla dzieci, ale tak jak mówiłam, te powierzchnie teraz dają zupełnie inne możliwości. W związku z tym chcemy, aby praca taka z czytelnikiem w każdym wieku była prowadzona równolegle do wypożyczania książek. Już w tej chwili tutaj panie zatrudnione w bibliotece, bibliotekarki opracowały taki plan, nazwijmy to pracy do końca roku.
I zgodnie z tym planem, z tym harmonogramem każdego dnia w bibliotece będzie się coś działo poza wypożyczaniem książek. Zaraz po, po otwarciu ten nasz program, ten harmonogram znajdzie się na stronie internetowej, będzie się można z nim zapoznać, skorzystać. Zarówno będzie oferta dla indywidualnych czytelników, jak również dla grup zorganizowanych, czyli szkół, przedszkoli, świetlic.
Podziwu dla tak zaadaptowanych wnętrz nie ukrywał nawet gość specjalny sobotniego otwarcia nowej siedziby Miejskiej Biblioteki.
Przeszedłem się i zobaczyłem, że w wielu miejscach w Polsce pewnie będą zazdrościć, jak zobaczą, jak to jest wszystko e, zrobione, jakie piękne jest i od zewnątrz, i od wewnątrz. E, Taka zazdrość pewnie się w paru bibliotekach pojawi w Polsce, no ale to, to cieszy człowieka, że coś takiego się dzieje, że takie miejsca powstają i że to nie tylko na przykład duże koncerny są sobie w stanie zafundować tego typu, tego typu miejsce, ale że biblioteka może się w takim pięknym miejscu znaleźć.
Artysta, znany z pisania piosenek opisujących prawdziwe wydarzenia, nie wykluczył nawet stworzenia specjalnej piosenki na temat biblioteki w Browarze.
Jeszcze się rozejrzę dokładnie, zobaczę, co się tutaj wydarzy. No i jakiś temat do, do piosenki to może być oczywiście.
Zauroczony wnętrzami Ostrowieckiej Biblioteki Artur Andrus obiecał nawet przyjęcie karty honorowego czytelnika.
To bym przyjął, tylko musiałbym się dowiedzieć jeszcze, z czym to się wiąże, bo jeżeli to się wiąże z tym, że miałbym obowiązek na przykład trzy razy w tygodniu wypożyczać coś tutaj w bibliotece, to mógłbym mieć z tym kłopot z dojazdem.
Nie, od czasu do czasu zjawiać się na spotkania z czytelnikami.
No to możemy się na coś takiego umówić. Jak od czasu do czasu to jest taka, to jest taka mm, definicja, że, że możemy przyjąć. I jak w miarę honorowy czytelnik, to też możemy coś takiego przyjąć.
A świetna atmosfera, jaka panowała podczas spotkania z artystą, wytworzyła się już od chwili humorystycznej zapowiedzi gościa.
Jako pan Andersen. Szanowni Państwo, a teraz na poważnie. Poeta, pisarz, aktor, autor tekstów, konferencjer, tancerz też. W każdym bądź razie człowiek orkiestra.
I o ile sobota z trwającym dużo ponad godzinę występem Artura Andrusa była zaadresowana do osób dorosłych, to już niedziela okazała się świętem dla dzieci i ich rodziców.
Mam nadzieję, że frekwencja przez te najbliższe miesiące i lata będzie taka sama albo jeszcze lepsza. Państwo, dzieci będą odwiedzać Miejską Bibliotekę.
Mam nadzieję, że tutaj, którzy są po raz pierwszy, będą przychodzili do nas na cykliczne zajęcia, będą przychodzili wypożyczać książki i zaprzyjaźnimy się na wiele, wiele lat. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj i myślę, że będziemy się spotykać bardzo, bardzo często.
Po ilości chętnych, jakie odwiedziły bibliotekę w ten pierwszy, bardzo pracowity weekend, można przewidywać, że ta instytucja kultury, oferująca bardzo różnorodny sposób spędzania wolnego czasu, na brak gości narzekać nie będzie.
W niezwykle urokliwej sali kominkowej Ostrowieckiego Browaru Kultury odbyło się już pierwsze autorskie spotkanie klubu literackiego Aspekt. Bohaterem był Grzegorz Gołębiowski, autor tomiku poezji Ogrody Myśli.
Znany dotychczas przede wszystkim ze swojej muzycznej pasji Grzegorz Gołębiowski zaprezentował ostrowieckiej publiczności skupionej wokół klubu Aspekt swój kolejny tomik wierszy. Znalazły się w nim także utwory bardzo osobiste, związane z ostatnimi przeżyciami.
To jest już drugi tomik. Wiersze są tak dobrane, że traktują, no, mówią o życiu człowieka od jego najwcześniejszych narodzin aż po śmierć oraz o uczuciach, które towarzyszą przez całe życie człowiekowi. Te narodziny są trochę zakamuflowane, bo dużo też przyrody tam jest, albo też inne elementy, po prostu no, wszystko, co poezja mieści,
Opisywanie bardzo osobistych przeżyć i czerpanie z nich inspiracji do tworzenia jest zadaniem trudnym. W przypadku bohatera tego wieczoru poetyckiego jednak udanym i ciekawym.
To jest wielkie wyzwanie, ale Grzegorz Gołębiowski radzi sobie z tym wyzwaniem coraz lepiej. Widać, że ten kunszt poetycki rośnie, że dotyka też bardzo trudnych, choć zróżnicowanych tematów, bo przygląda się kondycji człowieka, jego naturze, no i dosyć smutną prawdę o tym człowieku odkrywa, dostrzega fałsz, dostrzega obłudę, ale mimo wszystko tli się w nim nadzieja, ponieważ człowiek, i cały czas to pokazuje, jest istotą emocjonalną, zdolną do przeżywania rozmaitych uczuć, emocji. I to jest, myślę, ten optymizm, który jednak z tego tomiku dość smutnego, melancholijnego też przebija. Autor niewątpliwie tęskni za przede wszystkim miłością. Jest również wrażliwy na piękno przyrody, bo tam znajduje ukojenie dla swoich nerwów, dla swoich też rozczarowań.
Piszący od niespełna dekady Grzegorz Gołębiowski przyznaje, że uprawianie poezji, zwłaszcza w ostatnich, bardzo trudnych dla niego momentach życia, miało wręcz terapeutyczny charakter.
co nadaje pewnego rodzaju satysfakcję, zadowolenie, a może też zapis emocji, które, które mi towarzyszą, ponieważ ten tomik powstał w bardzo trudnym okresie dla mnie. Choroba, śmierć ojca, później śmierć siostry.
która mnie zaskoczyła. W każdym bądź razie skończyło się również doświadczeniami choroby w mojej osobie. Także no, tych, tych przeżyć było troszkę. A jednocześnie, jednocześnie starałem się zawsze, żeby jakieś tam promyczki słońca nadziei były.
Muzycznym uzupełnieniem tej poetyckiej prezentacji był mini recital Wojtka Sochy, znanego lokalnego barda.
W związku z zarządzonymi na dzień trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku wyborami do Sejmu i Senatu informujemy, co następuje. Wyborcy czasowo przebywający poza miejscem zameldowania na pobyt stały oraz wyborcy nigdzie nie zamieszkali, którzy chcą wziąć udział w głosowaniu w miejscu czasowego pobytu, powinni złożyć wniosek o dopisanie do spisu wyborców.
Wniosek składa się w Urzędzie Gminy najpóźniej w piątym dniu przed dniem wyborów, to jest do dnia ósmego października w Biurze Obsługi Interesanta, sala B w godzinach pracy urzędu od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, a w piątki do szesnastej trzydzieści. Wyborcy niepełnosprawni mogą głosować w wybranym przez siebie lokalu wyborczym dostosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych na obszarze gminy, w której stale zamieszkują. W tym celu powinni złożyć wniosek o dopisanie do spisu wyborców w wybranym przez siebie obwodzie głosowania. Wniosek o dopisanie do spisu składa się najpóźniej w piątym dniu przed dniem wyborów, to jest do dnia ósmego października. Wyborcy, którzy najpóźniej w dniu głosowania ukończą siedemdziesiąt pięć lat oraz wyborcy niepełnosprawni mogą głosować przez pełnomocnika. W celu sporządzenia aktu pełnomocnictwa należy złożyć wniosek najpóźniej do dnia czwartego października. Wyborca, który zamierza zmienić miejsce pobytu przed dniem wyborów, może otrzymać zaświadczenie o prawie do głosowania. Wniosek zgłoszony pisemnie, telefaksem lub w formie elektronicznej o wydanie zaświadczenia o prawie do głosowania składa się najpóźniej w drugim dniu przed dniem wyborów, to jest do dnia jedenastego października, w Biurze Obsługi Interesanta sala B w godzinach pracy urzędu od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, a w piątki do szesnastej trzydzieści.
W derbach województwa świętokrzyskiego lepsze okazały się rezerwy Korony Kielce. Piłkarze K S Z O ponieśli pierwszą porażkę pod wodzą trenera Sławomira Majaka.
Świętokrzyskie derby wywołały spore zainteresowanie wśród kibiców obu drużyn. W pierwszej połowie mecz toczył się przeważnie w środkowej części boiska. Piłkarze K S Z O dobrze rozpoczęli spotkanie, ale z każdą minutą to gospodarze uzyskiwali przewagę, a nasi obrońcy coraz częściej popełniali błędy. Do ich gry dostroił się także bramkarz Paweł Lipiec. W trzydziestej drugiej minucie było jeden zero dla Kielczan. Dziewiętnastoletni pomocnik Piruk wyszedł na czystą pozycję strzelecką i nie zmarnował tak dobrej okazji.
Po utracie gola ostrowczanie odważniej ruszyli do przodu, ale pozostałymi fragmentami gry nie potrafili stworzyć dobrych sytuacji podbramkowych. Niezadowolony z postawy drużyny trener Sławomir Majak od początku drugiej połowy spotkania desygnował do gry trzech nowych piłkarzy, wzmacniając każdą formację. K S Z O przeszedł również na grę dwoma napastnikami i trzema obrońcami. Nasz zespół próbował atakować, dążąc do wyrównania, ale nie przyniosło to efektu bramkowego. W końcówce spotkania przewagę uzyskali gospodarze i w pełni kontrolowali mecz. W ostatnich minutach mogło dojść do wyrównania, ale dobrze zapowiadającą się akcję K S O przerwał sędzia, dopatrując się pozycji spalonej. Po meczu trener Sławomir Majak nie krył rozczarowania grą swojej drużyny.
Jakie mogą być komentarze? No przegraliśmy mecz. Wydaje mi się z przebiegu całego spotkania jak najbardziej zasłużenie. Pierwsza połowa totalnie przespana przez mój zespół. Bardzo słabo żeśmy grali w każdym, w każdym elemencie y, piłkarskim, jak również y, taktycznym. W drugiej połowie troszeczkę lepiej. Przez co się narażaliśmy na kontry, ale nic z tego nie padało. Bardzo dobrze w bramce zachowywał się Paweł, więc tutaj się to nie kończyło jakąś utratą bramki. Natomiast no, nie potrafiliśmy nic za bardzo z przodu stworzyć. To było jakby takim kluczem do tego, że dzisiaj przegrywamy mecz, bo praktycznie nie oddaliśmy celnego strzału na bramkę, więc jeżeli się nie oddaje strzałów, to ciężko wymagać, żeby nawet przywieźć z tak gorącego terenu nawet, nawet punkcik. Oczywiście możemy tutaj mówić, że zespół Korony wyszedł zespołem młodzieżowym, ale tak jak powiedziałem, to nie są chłopcy z jakichś tam, o jakichś tam niewiadomych. Chłopcy, którzy potrafią grać piłkę i to było dzisiaj widać na naszym tle, że to operowanie piłki i poruszanie się było na, uważam, na, na najwyższym poziomie. Ciężko nam było na ten, na, w ten sposób jakiś tam zareagować w pozytywny sposób, żeby to wykluczyć. Tak jak powiedziałem, pierwsza połowa dramatyczna, druga troszeczkę lepsza, ale tylko troszeczkę bez strzału na bramę, bez strzału na bramkę nie, nie strzela się goli. Dzisiaj praktycznie myśmy nie oddali ani jednego z tego, co pamiętam, więc ciężko się dziwić, że jest zero jeden.
W drugiej części gry na boisku pojawił się Marcin Kaczmarek. Wniósł on sporo ożywienia w grze ofensywnej K S O.
Musimy się więcej troszeczkę utrzymać przy piłce w środku pola, musimy te, te, te yy, zmieniać dużo strony, żeby, żeby się dużo więcej yy, kreować sytuacji, utrzymać więcej przy piłce. Yy, I na pewno to będzie lepiej wyglądało, jak, jak, jak to opanujemy.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.